Mówią, że syf, mówili, że syf. Nie
Siema, z tej strony Wikt0ro vskyy, to jest kolejny odcinek z Rise of the Kings. Słuchajcie, jutro odcinek będzie rano, bo jutro akurat, jutro nigdzie się nie wybieram, więc dobrze. W sobotę jeszcze nie wiem, czy będzie, bo też mam gości znowu. O 30 kodeks wojenny. Czyli czwarty dzień tygodnia, na 16 dzień tygodnia. Turu, tu, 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 turu, tu, tu, turu, turu. Czekajcie, trochę sobie tutaj wezmę, obniżę ten, bo mi świeci ten. Siema, witam wszystkich, jaka tu cisza. <laughs> Do jutra, witam bardzo dużo. No co, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Kopalnię srebra. Kurka, wódka. Dobra, niech się ulepsza. Tutaj lecimy. Tutaj sobie rekrutujemy żołnierzy, bo armia jest mi potrzebna. Żołnierze do boju. Tutaj wojsko już się wyszkoliło. Co tam u was? Mam nadzieję, że dobrze u was. U mnie też jest dobrze. O, mam 1000 strzelców. O, zagrał w Call of Fortune i wygrał następującą nagrodę. To się bardzo cieszę, że jakiś człowiek wygrał. Kurczę. Czy tutaj ktoś Scott atakuje? Tak, Mikus. Mikuś. No i mam 41 poziom. O, cię panie. Ale trochę mi laguje. Gdzie jest Benedykt?
Nie, Benedykta nie ma. O nie. Sojusz. A jest Benedykt. O! Miejsca są już pozajmowane. Przywódca Dark. To... Czy tutaj ma ktoś... Góral. To nie jest kurwa nazwa. Góral. Góral to był kiedyś taki youtuber, co dzieci. No nie mogę o nim mówić, bo YouTube mi film zdemontuje. To był najgorszy streamer za czasu. No robimy tutaj, co nam wypadnie. Budowanie, dziękuję bardzo. Tej skrzydła. 6. Połącz. Zakręć, zakręć, zakręć. No zakręć. Ale gówno mi wypadło. Więc zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, fajnie by było. <laughs> Lord musiał się zniżyć do poziomu i dołączyć do Okony. Kings of Sojusz, Melk Farm. Tatej. Gościówna ma 26 level i... Ale to patusy, patuloje, kurczę. No bo tutaj nic nikogo w sojuszu nie ma, więc my zaraz przychodzimy.
<laughs> Więc jeszcze subskrypcja, łapeczkę w górę, bo to wtedy będzie mi bardzo miło, bo wtedy pojawia się uśmiech na mojej twarzy. Niedługo, widzowie, będą streamy na Twitchu. Na Twitch TV Wikt0ro vskyy. Więc będziecie mogli oglądać nie musicie zakładać konta, będziecie mogli oglądać bez konta, komentować, nie musicie mieć załadowane konto. Konto musicie mieć, żeby... O, żeby ktoś mi napisał. Ajej, dobra, to później ulepszę. Cudowne medale, to trzeba być niezłym. Patrz, co mi wypadło, widzowie. <laughs> Ale jestem omnibusem. A tutaj co? Patrzcie, kręci. Ciu, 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 ciu. O! <laughs> Patrzcie, obróć mocno koło. <laughs> Patrzcie, co mi wypadło. <laughs> No, widzowie, oszukuję. Legendarny. Ale to słabo. Przepraszam, kapar. Wszyscy podniesiemy poziomy. Dobra. Tutaj też poziom trzeba podnieść.
Oj, jak szybko ten czas schodzi. Znowu krótki dzisiaj odcinek, 10-minutowy, więc ja się z wami żegnam. Znaczy niedługo będzie długi odcinek, ja się z wami żegnam, zobaczycie w kolejnym odcinku. I niedługo będzie recenzja krzesło, bo mam zamiar nowe krzesło sobie kupić, więc to wam wszystko opowiem niedługo. Ja się z wami żegnam, zobaczycie w kolejnym odcinku. Cześć, czołem, pa pa.